Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb i zapraszam do czytania na miesiąc wrzesień 2024. Sprawdzimy, kochani, ogólne energie na ten czas, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne na zasadzie lustra uczuć, czytania miesięczne, półroczne, roczne, także kochani, jakie tylko macie ochotę, zapraszam. Jak wiecie, wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni. Dołączam do nich znak zodiaku, także jeśli macie ochotę na taką bransoletkę, która będzie Was chroniła, zwłaszcza turkus, tutaj turmalin, kochani, także zapraszam do kontaktu również, ametyst, takie fajne kamienie dla rybek. No i cóż, zobaczmy, moje drogie rybki, rybeńki, co dla Was przyniesie miesiąc wrzesień. Moje drogie ryby. Jest Was najwięcej na kanale, najwięcej osób spod znaku ryb słucha, także bardzo, bardzo się cieszę. Ja sama jestem rybą, więc chyba dobrze się rozumiemy. Moje drogie rybki, zobaczmy, co przyniesie wrzesień. Energia ogólna. Arcykapłanka. To jest Wasza bardzo, bardzo dobra, wyostrzona intuicja. Ona będzie Wam wszystko podpowiadała prawidłowo. Słuchajcie jej, bo często jest tak, że my to bagatelizujemy, nie słuchamy intuicji, tych podszeptów, tak? To są też nasi przewodnicy duchowi, którzy nas wspierają, próbują nam coś przekazać, pokazać, są jakieś znaki, także trzeba się, kochani, temu przyglądać, tak? Przyglądać, obserwować. Także w tym miesiącu będzie Wam przyświecała bardzo mocno Wasza intuicja. Karta arcykapłanki często jest też kobietą w ukryciu, kochanką. To jest też karta, która pokazuje, że może Was wspierać również osoba, która jest bardzo tajemnicza, uduchowiona, może stawiać karty tarota, jakaś wróżka, dobra przyjaciółka, tak? Albo osoba z bardzo dobrą intuicją. Także może Wy dla kogoś będziecie takim wsparciem w tym miesiącu i będziecie tutaj mogli wesprzeć kogoś dobrym słowem albo po prostu nawet samą swoją obecnością. Także energia jest bardzo fajna. Zobaczmy dalej, drogie rybki, co tutaj dla Was. O, jakiś romans się szykuje. No ewidentnie, kochani. Tutaj mi takie karty poleciały, słuchajcie. No, dla Was, rybki, jakiś romans się szykuje. Połączenie z bliźniaczym płomieniem, dużo energii ognia. Dużo energii ognia. Jakiś nowy początek. Jeśli było zawieszenie, nowy początek. Ktoś w ogóle ukrywa przed Wami swoje uczucia. I tutaj znaki, które mam, to będzie ryba rak, to będzie strzelec, to będą bliźnięta, Koziorożec. Takie energie tutaj widzę główne. To może być oczywiście każdy inny znak. Jak wiecie, rybki, trzeba patrzeć na ascendent, znak księżycowy bądź słoneczny na wykresie urodzeniowym, ale Wam o tym przypominać pewnie nie muszę. Powiem tak, dla niektórych rybek romans przy pracy, ewidentnie. Tu mi się w ogóle rak pokazuje, bardzo mocno rak. Przy pracy albo nie wiem, jakąś pasję macie, może chodzicie na taniec, na siłownię, gdzieś po prostu spędzacie czas. No to w takim miejscu pokazuje mi się albo romans, albo poznanie kogoś, z kim po prostu relacja rozpocznie się właśnie od tego romansu. Bo bardzo mocna energia seksualna tutaj się pokazała. Dla niektórych rybek też będzie wybór pomiędzy dwoma osobami. Dwiema osobami, tak? Ewidentnie będzie tutaj wybór. Może być tak, że albo ktoś wróci z przeszłości, może to być bliźniaczy płomień, bo taka energia się pokazała i możecie poznać kogoś nowego. Tu jest praca, podróż, jakiś wyjazd służbowy, takie energie mam. I będzie, kochani, szansa właśnie, nawet dwie, bo mamy dwa asy, więc as buław, as mieczy, no wy będziecie wybierać. Będziecie wybierać pomiędzy dwiema osobami. Wybór łatwy nie będzie. To od razu zaznaczam, dlatego że tutaj te wybory są pokazane jako coś trudnego. Coś, co będzie Wam spędzało sen z powiek. Tak to powiem. Więc rybki wdadzą się w romans i nagle może się ujawnić osoba z przyszłości, komuś się nagle przypomni, że kocha rybkę, będzie przepraszać, będzie tutaj chciał wybaczenia, tak, bądź chciała, w zależności od tego, czy słuchają mnie panie czy panowie, no to sobie, kochani, do siebie dopasujcie. Tutaj widzę jakąś relację, która była w zawieszeniu i ta relacja się odnowi. Ktoś będzie chciał Was przeprosić, ktoś będzie chciał tutaj kolejnej szansy. Ktoś zrozumiał, że poza Wami świata nie widzi. Natomiast Wy, drogie rybki, wy tu macie kogoś, kogo poznacie i tu będzie faktycznie wybór, bądź już poznaliście. Bo dla części rybek to będzie tak, że Wy już teraz właśnie w sierpniu tę osobę poznaliście, tak? Ja właśnie czytanie nagrywam końcówką sierpnia, więc może tak być, że już ktoś się pojawił. Merkury na szczęście przestaje nam już fiurgać, więc koniec retrogradacji. Teraz tak jakby możecie, kochani, ruszać do przodu. Natomiast no, ta osoba może tutaj się ujawnić z przeszłości. Ja mam takie przeczucie, że być może na tę osobę czekaliście, być może byliście jakoś tak połączeni energetycznie, no i teraz faktycznie ten wybór może być trudny, bo ta osoba nagle, gdy poczuje, że wy się z kimś spotykacie, że już jesteście szczęśliwi, wolni, że możecie sobie pofolgować bardziej, no to nagle stwierdzi, że nie chce was stracić, no i będzie chcieć walczyć, tak? Także taką mamy tutaj historię. Tutaj dla rybek, które mają dzieci, dobre wiadomości, dużo się będzie działo. Jakaś fajna podróż mi się też za granicę pokazuje, więc może będziecie gdzieś się wybierać, może będziecie wypoczywać. Co prawda we wrześniu zaczyna się szkoła, tak, ale no to są takie początki, więc widzę, że niektóre rybki biorą dzieciaczki i fru za granicę, tak, żeby jeszcze Nabrać trochę dystansu do otaczającego Was świata, do tej rzeczywistości. Także te podróże są pokazane. Tutaj jeżeli chodzi, kochane rybeńki, o pracę. Awans. To jest przed Wami ukryte, <laughs> że możecie dostać awans. Faktycznie tu macie awans, podwyżkę, dobrą atmosferę w pracy, własną firmę, własną działalność, będą klienci, będzie się działo, duży ruch. Duży ruch, duże pieniądze. Dla niektórych rybek spadki, pieniądze od rodziny. No, możecie coś dostać. Możecie dostać też jakiś fajny prezent. Tutaj w ogóle widzę przeprowadzkę. Możecie coś nowego wynająć albo zakupić swoją nieruchomość. Widzę przeprowadzki, widzę kredyty. Możecie też zakupić jakiś samochód. Jeśli chodzi o samą pracę, kochani, docenienie. Docenienie, w ogóle poczujecie swoją wartość, poczujecie, że to, co robicie, ma sens. Także miesiąc bardzo fajny, dużo się tutaj będzie działo. Tak jak mówię, idzie awans, idzie podwyżka, jakaś fajna premia. Ktoś Was dostrzeże, doceni. Także no, rybeńki, tu w ogóle macie cudowny miesiąc, ten wrzesień, tak jakby nabieracie wiatru w żagle i wpłyniecie, tak, przed siebie. W końcu czujecie, że żyjecie, że coś się zaczyna w tym waszym życiu dziać, mimo że się wakacje kończą, to tutaj ten wrzesień przynosi niespodzianki. I to takie niespodzianki z przeznaczenia, na które sobie zapracowaliście. Zasłużyliście. Tu jeżeli chodzi rybki o zdrówko, no to tutaj mamy kartę gwiazdy. Ona w tarocie pokazuje względnie dobre zdrowie. Jedynie warto zwrócić uwagę na wasze ręce, dolegliwości płuc i oskrzeli. Natomiast jest to jedna z lepszych kart, jeśli pytamy o zdrowie. Te płuca, oskrzela to na zasadzie jakiś katar, kaszel, bolące gardło, tak? Także może coś po prostu tutaj gdzieś przeszkadzać, jakaś chrypka. Także na to zwróćcie uwagę. Wiadomo, tu klimatyzacja, tu jakieś pomieszczenia klimatyzowane, wychodzicie gdzieś na zewnątrz. No, wrzesień jeszcze należy do takich ciepłych miesięcy, więc tutaj też może być jeszcze z tym jakiś problem, także dbajcie o siebie. Ogólnie rybki powiem tak, no miłość, praca, finanse, bardzo ładnie. Zdrówko też. Także co ja mogę dodać, kochane rybki? Co ja mogę dodać? Mogę Wam jedynie dodać kartę wyroczni i sprawdzić ogólnie, co jeszcze tutaj wyrocznia chce dla Was przekazać. Nadchodzi nowy początek. Może to chodzi o miłość. Może, kochani, przychodzi ktoś z przeszłości, może przychodzi jakaś nowa miłość, tak? Ja w ogóle bardzo lubię tę kartę. Uwielbiam, bo nowe początki, kochani, są zwiastunem czegoś dobrego, czegoś nowego, czegoś lepszego, a jak wiecie, jedyną stałą rzeczą w życiu jest właśnie zmiana. I tutaj jest całkowita zmiana, całkowicie nowy początek, nowa droga. Także rybki, łapcie wiatr w żagle, idźcie do przodu, dbajcie o siebie, nie poddawajcie się, miejcie wiarę w swoje marzenia, naprawdę wszystko możecie w tym wrześniu zrealizować.
Także wszystkiego dobrego, rybeńki. Zapraszam Was do czytań prywatnych, jeśli macie ochotę. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.